Rap teściowa. Przyznam się szczerze, że ja rap teściową kojarzę tylko z tej akcji, o której wspominałem, SBM-u. Nic więcej nie wiem. Wyświetliła mi się pewnie chyba z parę razy na TikToku, właśnie w czasie, kiedy ten SBM szukał tych talentów na TikToku, czy jakoś tak. Ale no cicho o niej. Więc jestem ciekaw, co ona tutaj stworzyła. I tu jest chyba na ficie jeszcze jakiś młody champion. Okej, nie wiem, też nie znam. Sprawdźmy sobie to wszystko. Znaczy, nie podejrzewam, żeby to dobrze brzmiało. Tak trochę z góry już to oceniam. Natomiast no fajnie, że starsza pani robi coś takiego no, postępowego mimo wszystko, tak? I nawet jeżeli robi to słabo, a może się zaskoczę, to i tak props za to, że po prostu coś sobie robi i nie jest to w ogóle w żaden sposób szkodliwe.
Teściowa babka mit, gładko wchodzę na fit i nawet tłusty bit.
<laughs> Ale ten po lewej z tym wąsem się tak zabawnie giba.
Lekko mnie niesie, chociaż już siwy łeb, to ciągle jest jak sklep. Teściowa to nie kiep, choć wchodzi w życia jesień. Masz wątę, przemyśl to, znam wujka samo zło. I paru gości, co też mają do mnie słabość. Mokotów to mój dom, masz problem, zażyj brom. I zrozum wreszcie, ziom, ja tutaj niosę radość.
No, jest to rymuj.pl, jest to rymuj.pl zdecydowanie. Ale chyba spodziewałem się, że to będzie jeszcze gorsze. Mimo wszystko nie powiem, wow, zaskoczyłem się, mega pozytywa, mega pozytywne, nie? Że dobre. No nie. Natomiast nie zawiodłem się jakoś bardziej, aniżeli mógłbym. Mam takie bardzo neutralne odczucia. Ani mnie to jakoś nie cringe'uje, ani mnie to jakoś, nie wiem, nie wzbudza to u mnie ani negatywnych emocji, ani złości. No złość też jest negatywną emocją. No nie wzbudza to u mnie po prostu żadnych emocji, nie? Jakby spoko, wiadomo, nie odpaliłbym drugi raz, ale spoko. Mogę przesłuchać.
Nie chcę mieć żadnych zmartwień, nie chcę mieć żadnych Jednak nie idealny, nie idealny świat. Nie pozostawia złudzeń z utopii, więc się budzę. Jedno, co mogę stwierdzić, teściowa giga czad.
<laughs> Giga czat. Strasznie denny jest ten beat. Taki, no, beat nie leży mi. W sumie nie wiem, no tak, nie wiem, czy to był refren, nie mam pojęcia, ale no i czuć, że na dłuższą metę tego nie dałoby się słuchać, nie? To taka minuta spoczy. Ale czy słuchać 3 minuty na przykład jej nawijania? Chyba bym się zmęczył.
Tańczę, przecież w końcu
Czekaj, daj, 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 bo tutaj nowa gwiazda.
Stwierdzić, teściowa giga czad.
tańczę, przecież w końcu jest karnawał, dzikie danse. Choć życie to nie zabawa, już nie walczę. No bo nawet nie wiem, o co makabrę. Chyba chcę po prostu, żeby było fajnie. Oho, o, każdego dnia
Dobra, nie mogę z tego jego wąsa, no nie mogę z tego jego wąsa. Ale no tak nie porywa na razie.
żyć momentem jak pierdolony Horacy. Mayday, porzucam myśli złe. No może nie porzucam, ale przynajmniej chcę. Więc odpulam je. O, żeby mi się chciało tak jak mi się nie chce. Pewnie bym leciał na esce, no pewnie gdybanie to moje drugie imię. Jednak dziś chcę porzucić każdą rozkminę na moim Mokotowie. W mojej krainie niech miód i mleko nam w końcu popłynie.
Nie wiem, kto to jest, nie mam pojęcia. Mogę teraz rzucić jakąś głupotą, ale no ja totalnie nie znam tej postaci. Myślę, że gdyby to był ktoś, kto jakkolwiek liczy się w rap grze, to bym o nim słyszał, a nie słyszałem. Natomiast mam wrażenie, że on pisał inaczej, że ta zwrotka tej rap teściowej była dużo gorsza pod względem składni i samych po prostu wersów. Była słaba, była właśnie takie rymuj.pl. Tutaj było dużo lepiej, więc zakładam, że to każdy pisał sobie, nie wiem.
Nie chcę mieć żadnych zmartwień, nie chcę mieć żadnych wad. Jednak nie idealny, nie idealny świat. Nie pozostawia złudzeń z utopii, więc się budzę. Jedno, co mogę stwierdzić, teściowa Giga czad.
Życie jest dziwne, to już śpiewał Niemen. Także z niego chcę wyciągnąć co najlepsze. Wątpliwości przychodzą i odchodzą jak myśli. I tak tutaj zamiast tego, co myślisz, ważniejszy jest wynik. Tylko to jedno słowo ciągle
Stary, ten beat jest za głośno. I ja go w ogóle nie słyszę. I nie wiem, no chciałbym coś powiedzieć, ale trochę mi ciężko, bo mi ten obrzydliwy beat zagłusza go.
zatruwa głowę. Gdyby pewności brak, więc zmienimy ją na substytut z dykty. A więc żyjmy tą fata morganą czy iluzją. Choć nie osiągniemy wiele w drodze do szczęścia, zalewając ją wódą.
O Jezu, <laughs> o Jezu. Ała, no słabo, słabo, słabo. Jakby nie wiem, znaczy to jest źle napisane, nie? No bo inaczej, zawsze jeżeli musisz zdecydowanie przyspieszyć, tak nienaturalnie przyspieszyć, w połowie wersu praktycznie, no to zawsze to oznacza, że jest to źle napisane po prostu. Nie wiem, nie wiem.
Topi obok drzewa domysłów i góry pewności. Stopy topielców znikły w drodze po lepszy grosik. A nam podkładać nogę możesz tylko chochlik. Jak się witasz, przejdź przez próg. Co mi dasz, jak został ci się tylko chamie złoty róg. Champion, jak wejdziemy to na szczyt, a nie ślizgiem w dół, bo nasz azymut przebić szklany sufit to najlepszy kurs.
Nie
Kurde, może pod względem wokalu to była najlepsza zwrotka. Pod względem tekstowym, no trochę mi ciężko powiedzieć, bo ja bardzo mało rozumiałem. Natomiast no, dziwi mnie szczególnie ten jeden moment, gdzie on tak bardzo nienaturalnie przyspieszył. Nie do końca wiem finalnie, co mam o tym myśleć. No nie chciałbym tego drugi raz słuchać, po prostu. Jakby całej trójki mimo wszystko nie chciałbym drugi raz usłyszeć.
chcę mieć żadnych zmartwień, nie chcę mieć żadnych wad. Jednak nieidealny, nieidealny świat nie pozostawia złudzeń, z utopii więc się budzę. Jedno co mogę stwierdzić, teściowa giga czad.
No okej, ale reasumując, bo już raczej zmierzamy ku końcowi. No wielki, wielki, wielki props dla tej starszej pani, bo no to jest takie no bardzo nieoczywiste, co ona robi. I nie oszukujmy się, 90% społeczeństwa nawet nie miałoby na tyle cojones, żeby podjąć próbę, jaka ona byłaby, czy lepsza, czy gorsza, never mind, ale podjąć próbę. Ta kobieta, ta pani przynajmniej tą próbę podjęła. Nie jest aż tak źle, jak być mogło w mojej głowie, więc no propsik. Tak czy siak propsik.
Ale kurwa mix. Ale mix. Wariacie, ale mix.